No i symbol trochę inny, a mianowicie najbardziej rozpoznawalna marka piwa na Alasce, czyli Alaskan.
Ze mną jest pani Sandra Zglińska, która była na Alasce. Czy to prawda?
Tak, wszystko się zgadza, przyznaję się.
Pytanie kontrolne. Gdzie leży Alaska?
<laughs> W Ameryce Północnej.
Wydałaś się bardzo przygotowana do prezentacji. Czy tak samo przygotowałaś się do wyjazdu?
Mam nadzieję, że tak, ponieważ takie przygotowanie pozwala na to, żeby potem już móc cieszyć się jedynie kontemplowaniem tego, do czego się przygotowaliśmy, chociaż oczywiście trochę miejsca na szaleństwa również musi być, bo wiadomo, że podróż jest jedną wielką niewiadomą i zawsze może zdarzyć się coś o wiele ciekawszego od tego, co przewidywaliśmy. Także owszem, przygotowanie, ale też trzeba zostawić sobie tą rezerwę na coś nowego.
Jak znalazł się na Alasce? Jak się narodził ten pomysł i czemu akurat tam? No i z kim?
Zaczynając od pomysłu, to wszystko narodziło się już bardzo dawno. Tak jak wspominałam, w wielu miejscach na kartach literatury możemy odnaleźć jakieś nawiązania do tego rejonu. Poza tym pierwsze skojarzenie z jakąś dziką naturą to jest właśnie Alaska, a że kocham przyrodę, kocham piękne krajobrazy, więc ten wybór był też po części naturalny przez to. Natomiast co do ekipy, jaką się wybraliśmy, to była to ekipa dosyć mieszana, ponieważ dwójka moich znajomych i rodzice i ja. Także dosyć ciekawy zestaw, ale muszę przyznać, że naprawdę to wypaliło i wszyscy byli równie zaangażowani, wszyscy równie zakochani w tej przyrodzie. Zresztą może też przez to, że osoby były specjalnie tak dobrane, że były tematem zainteresowane.
Mhm. Dużo lasów, dużo gór. Czy tam w ogóle istnieją ludzie? Bo w tej prezentacji mało było takich bohaterów, nie zwierząt. Ludzie też są zwierzętami, ale czy miałeś poznać lokalne zwyczaje, ludzi, którzy tam żyją?
Tak, to prawda. Tak, już mówię, więc rzeczywiście ludzi jest o wiele mniej, można ich spotkać niż na przykład u nas na ulicy, co jest oczywiste. Natomiast ci, którzy się pojawiają, są naprawdę bardzo przyjaźnie nastawieni. A w ogóle Amerykanie czy Kanadyjczycy mają takie podejście, że jeżeli się ich zapyta o drogę, to już 10 razy wytłumaczą, albo jeszcze lepiej w ogóle, po co będę tłumaczyć, pojadę i pokażę, gdzie masz pojechać. Jeżeli się pojawia jakikolwiek problem, to nie oj, nie wiem, co z tym zrobić, tylko od razu jest gotowe rozwiązanie, albo przynajmniej rada, do kogo się zwrócić, żeby to rozwiązać. Poza tym pasjonaci przyrody, tak jak wspominałam o tym, o Amerykaninie, który po raz 30 ogląda to samo, z tą samą radością, zaangażowaniem i jeszcze po prostu aż emanuje z niego ta chęć pokazania nam jeszcze kolejnych miejsc, a może jeszcze tutaj, może tam, może zakochacie się tak samo jak ja. Także naprawdę bardzo otwarci, potrafiący się bawić, co zresztą było też widać na zdjęciach z festynu lokalnego, z dużą dozą dystansu do siebie.
Czyli ludzie są przyjaźni, a czy niedźwiedzie okazały się przyjazne? Równie? Bałaś się niedźwiedzi?
Szczerze powiem, że właśnie to jest w tym wszystkim najbardziej niebezpieczne, że one wyglądają tak sympatycznie, że człowiek w ogóle nie odczuwa zagrożenia. Na szczęście te zdjęcia, które były robione najbliżej, to wyglądało w ten sposób, że przejeżdżaliśmy i on sobie gdzieś tam był na poboczu i można było odkręcić szybę i pięknie go podziwiać. I on w ogóle nie zwracał na nas uwagi. On tam sobie jadł właśnie jakieś liście, poziomki i kompletnie zdawał się na nas nie zwracać uwagi. Natomiast no rzeczywiście, gdybyśmy spotkali gdzieś tak niedźwiedzia na jednym ze szlaków, na który się wybraliśmy i gdyby on nagle wyskoczył gdzieś z zarośli, to pewnie już tak przyjemnie by nie było.
No, cieszymy się, że możemy cię żywo tutaj zobaczyć. Gdzie następna podróż?
To jest jeszcze niewiadoma, natomiast kieruję swoje myśli ku Indiom Południowym, także coś zupełnie innego tym razem. Zresztą będzie to już trzecia podróż do Indii, tym razem właśnie ta część południowa, wcześniej był Ladakh, wcześniej były te Indie Północne najbardziej znane razem z Nepalem, więc stąd też wspomniany lot nad Himalajami, o którym mówiłam. Także zobaczymy. Teraz bardziej kultura.
Czyli była przyroda, będą ludzie.
Tak, jak dla równowagi.
Było pytanie kontrolne, gdzie jest Alaska, teraz pytanie tendencyjne, za co kochasz menażki?
Myślę, że przede wszystkim za możliwość opowiedzenia o tym na szerszą skalę, za możliwość zachęcenia innych osób, zarażenia swoją pasją. Tak naprawdę niewiele jest miejsc jeszcze ciągle, chociaż i tak to już się zmienia z latami, gdzie można zarazić kogoś swoimi zainteresowaniami i to właśnie w taki sposób bardzo dogłębny, czyli nie tylko mówimy, fajnie jest podróżować, ale pokazujemy, co to za sobą niesie, jak to robić. Także myślę, że to jest naprawdę bardzo dobry pomysł. Tutaj ukłony w kierunku organizatorów.
Sam sobie też się kłaniam.